Aha, y, uciął mi się filmik. Więc no nie wiem, jak to będzie. Muszę go dograć, ale nie wiem, czy to się będzie jakoś dało. No i po prostu wrzucimy jedną część i drugą. No niestety filmik mi się uciął. Nie wiem, dlaczego się wyłączyło nagrywanie. No nie wiem, może coś kliknąłem. Dobra, nieważne. Najwyżej na dwie części po prostu i tyle. Mam nadzieję, że nie będą musiały być dwie części. Że to po prostu się weźmie we dwójkę, że mogę dwa filmy naraz wziąć. A jak nie, to niestety będzie tylko, będę musiał... Będzie jeden film, no i tyle w sumie. Najwyżej się doda jeszcze ten drugi, po prostu zrobię ten, będzie część pierwsza i część druga. No i niestety. Chłopy się biją, jakby wlecieć w tego jednego jakiegoś gościa, zabić, drugi miałby zero, ale trzeci jeszcze. Oni się cały czas strzelają. Auto. O nie. Kurde, teraz by się mogły te bunkry przydać w sumie. Ej, to jest chłop! Aha, aha, aha. Co się stało? Ha, on mnie kataną walnął. No dobra, no niestety, no nie udało się. Czwarte miejsce, mam nadzieję, że wam się podobało. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, a ja się z wami żegnam. Nara.